Nie, jak ty na Łeście.
To na dół na iście. Na iście jest mniejszy poziom.
Jak ja mam na Łeście i na iście. Na Łeście mam 30.
A wody nie czai.
Na Łeście jest wyższy poziom gry.
Powiedz to w twarz.
Dużo. Zero liverów. Dużo wyższy jest. Tam nie ma Polaków bynajmniej.
Idziecie już?
No na tym, na Łeście. Mało jest.
Sam idziesz?
Zostajecie czy idziemy?
No ja to
Już pływa do mnie.
Gadamy, gadamy panowie więcej!
Dobrze, brawo, super. Na pewno, na pewno masz. Tam nic nie stoi.
Pressing, pressing.
Przyjeżdżam, ale tam pójdziemy razem, nie? Nie wygrał.
Za łatwo, za łatwo! Lewy biegaj, bo mamy zmienników!
Dalibyśmy im radę, nie?
Tak. Jednemu.
Aj! Dobra, ustawiamy swoje!
Dla nas swoje to jest tak w tym momencie
Sami rozwalili.
No.
Myślę, że 3 lata od tego na Orlika.
Taki masz.
No ile tam?
Ja 3 lata sobie dało.
No dobra, dwa. Veni vidi vici.
Nie.
Veni spiritu santo.
Bardzo dobrze jakoś. Dobra, dobra.
Ale bardzo wiesz na ławce.
Łapkowy tak wiesz.
Ładnie, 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 ładnie mówić, nie? W polu to ciężko idzie.
Gała i gała! Ustawiamy!
Sam?
Nie możemy teraz stracić, pilnujemy!
Przy nas? Nie, jak byłem z tym, byłem
Brawo, Mora!
Nie?
Uważaj, uważaj!
Ja sobie zrobiłem. Święta akurat w kościele nie było, to było najlepsze.
Ej, pozycję, pozycję każdy swoją!
Prawda?
Bo się znowu zrobi bajzel!
Podpisał na tego, na jego podpis.
A u nas jest tak dobrze, że jak idziesz, to zawsze piąty jest, nie? No. I on zawsze wychodzi, on zawsze ci podpis ładnie.
Ja zawsze off, ale znaczy ja z Mikołaja, bo on na wszystko chodzi.
Ty, dzisiaj te były gorzkie żale.
O kurwa, godzinkę temu, szybko zrobiliśmy.
Ej, no błąd! Panowie!
Nie mam ani jednego podpisu.
Sam Tetris!
Ty, ile jeszcze będą te gorzkie żale?
Pilnujmy swoich pozycji!
No ale byłem w kościele przy nas palić, nie?
Ja w ogóle w kościele się nie będę.
Czyli muszę jeszcze trzy. Tobie mówiłem, tobie mówiłem.
Ej, ksiądz się zapytał mnie, czemu nie, bo ja się uczyłem do
Dobra, powrót, powrót!
Ja, 43 lat.
A było matematyczne.
A kiedy idziesz zanieść tę
Ej, a we wtorek
Chodź ze mną i powiedz.
No.
No właśnie nie rozumiem, czemu to jest tak?
Ten.
A w środę jest ten.
A czemu we wtorek do szkoły, a nie
Czekaj!
Był wolny, wiesz jak to miał, wybierali jak to strzela?
Celnie to! Za mało biegamy tam z przodu!
Muszę wejść na Playarenę.
Duduś, twój jest cały czas środek!
Bo
Jeden asekuruj teraz!
Ciągle macie jakieś tam. Dobrze mi w końcu zabezpieczyć.
O, zgoda! To zgoda.
Ucieka bokiem! Dobrze, Duduś, bardzo dobrze!
Wracaj, wracaj, wracaj.
Pilnujemy swoich pozycji!
Tak wiesz, ty na torniku dajesz godzinę, gdzie grasz, przyjeżdżają skauci 50 do 10 drużyny.
Nie, chodzi o ten. Dobrze, lewy! Super!